Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Lego Władca Pierścieni. Hej. Dzisiaj pobawimy się Frodem, Gollumem i Samem. O, nowy Arcik. Nice. O Jezu. Minas Morgul? Jeśli się nie mylę oczywiście.
Very nasty place, full of enemies. Hobbitses. Very close now. Very close to Mordor.
Trzeba trochę Fro Frodo ogarnąć, bo inaczej będzie sam chodzić. Ja muszę opanować tego gagatka. Bo inaczej będzie kombinować. Dobra. Nie to. Dobra. Frodo, zostań tam. Szybko. A ty kuźwa gdzie? O, ale hajsu. I teraz co się ułoży? Schody? What? What is this, this shit? Czekajcie. Roze... Gollum. Frodo? Frodo? Tia. Tylko nie odchodź za daleko, nie? Mhm.
Czaszka. To nie to? E, Frodo! Ogarnij się, Teklu. Czekajcie. Co by tu wymyślić? Szczerze to już nie pamiętam. Jak to się przechodziło? Tu już ko- koniec Minas Morgul. Tu nic nie... Czekajcie, zniszczę te krzaki, żeby nie zawadzały, to może wtedy coś podziała. To coś było? Aha, to było. Dobra. Lipa. <coughs> Przepraszam bardzo. Lina sama, tak? Głupie. To. Dobra, gdzie ja mam stać? O. Wracaj tu, sz... Szmato. Wracaj tu, pff, Frodo. Wow! Nie! Nie, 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 nie. What the fuck? Frodo, ty maniaku jeden. Dawać mi koniec schodów. Nie jest to koniec, ale skoczyć się... Skoczyć można. E, pff. Hop. Oh yeah. Albo raczej hell yeah. Eee, sam? No i przynajmniej go już nie wzywa pier... Yy, nie wzywałem go tam do... Z tym pierścieniem do środka. Chodź ty, Frodo. Co jest, kuźwa? Okej, no dobra. Oh shit, czarnoksiężnik z Angmaru się ukaże.
Moja armio, wyjdź i zniszczcie Minas Tirith. Spalcie białe drzewo.
Come away, hobbits. We climb. We must climb.
Shit!
Careful, Master. Very far fall.
Chodź tu, Frodo. Potrzebujemy twojej lampki nocnej. Gollum, idziesz. Kuźwa, on jest jak taki mini Hulk. Wszystko by rozwalał. I zabijał. Chociaż Hulk by tylko od niszczenia. Hmm. Dobra. Yy. Teraz kolej sama. Najmocniej przepraszam. Nie wyspałem się. Dobra. No. No. Wow! To wygląda, jakby ta skrzynka miała go zaraz pożreć. Okej. Hmm. Zastanawia mnie pewna rzecz, ale to za chwilę. O. Hmm, Okej. Się wyjaśniło mi. Co tu robi ten łańcuch? Dobra, znowu Gollum jest potrzebny. Chodź tu, Smigol, Gollum. Albo mini... Yy, były hobbicie. Niegdyś hobbicie. Aha, pajęczyny.
Hajs. Ty, kupię sobie nowy pierścionek. Golumie taki jest, takich jest niewiele. Chociaż takim co włada wszystkimi jest tylko jeden. No ale Allegro pewnie będzie, jakieś repliki będą. What the fuck? Czego oni nie wymyślą? Ui. Przechodź. Fuck, tu miał wejść sam. Haha, pierwszy byłem, Golumie. Złaź mi z drogi. Kopiemy, a raczej zasadzamy. Siedziało! Mam siedział. Kinder making. Dobra. Tworzymy teraz schody. Tak, pewnie schody. No raczej. Dobra. O kurde. No zauważyłem. O, ale mam siłę w łapach. O. Silny jak Rusev.
Just rest a bit. I'm all right. I'm exhausted. It's that golem. It's this place. It's that thing around your neck. I could help a bit. I could carry it for a while. Carry it for a while. Share the load, the load, the load, the load. Get away! I don't want to keep it.
See? He wants it for himself.
I just want to help.
Go home. You can't help me anymore.
This fucking joke! Gollum, you son of a bitch! Ło.
First must go inside the tunnel.
That tunnel.
I think I want to. What's that smell?
Orcs is filth. Orcs is coming here sometime.
Shit. Oh my sh fucking... No. Let's go fuck out of here.
O, shit, Szeloba już się tam czai na nas. Rozwal to. Dziękuję. Gold. O Jezu. Aha, bo to są te. Dobra, Gollum, teraz twoja kolej tym razem. Kurde. Myślałem, że będę mógł skoczyć wyżej. Dobra. Dobra, i teraz musimy zrzucić to na dół. I uwaga! Oh shit! Frodo gdzieś tam się zbagował chyba. Sleep. Go to sleep, motherfucker! Dobra. Dawaj skrzynkę, no. Eee, to nie było straszne. Teraz, czy mój miecz świeci? Nie, nie. Bo jeśli tak, to znaczyłoby, by, znaczyłoby, że gdzieś tu są orki. No nie, no znowu te pieprzone Spidermany. Haha. Zostaw tą... Kuźwa. Trzymaj tą buteleczkę w łapie i mnie nie wkurzaj. Dziękuję. Chodź tu, Gollum. Jesteś silniejszy. Buduj. A! Złoto, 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 złoto. Przecież ile tu złota. Ja pierdzielę. Dobra. Te mini pająki zaczynają mnie porządnie wnerwiać. Eee. Co tu? A, to są te... Czekajcie. Dobra. Trochę mnie uszy już bolą od tych słuchawek. Ale jeszcze trochę i w końcu będą nowe.
Dawaj mi ostatni kamień. Ło, ale mu przygmocił. Dobra. Ło. Hajsiwo, hajsiwo, hajsiwo. Hajs se musy zgadać, panowie. O. O, Gollum się już skrył. I teraz będzie ta jego rodnasta piosenka. O, idzie Szeloba. W filmie on nie miał oka? Ona właściwie. Teraz nie pamiętam. Smigol, musimy spierdzielać. Nie, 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 fuck. Szybko. Durne sterowanie. No. <laughs> No, Scar nam kazał. My nigdy byśmy go nie skrzywdzili, a nawal go po mordzie. Nie pozwolę ci na to. Shit. Bye bye.
It's you.
I'm on your side, Mister Frodo.
I know. I'm so sorry, Sam. So sorry.
Ha! Gays! Oczywiście żartuję, nie? Uuu. A zatem, drodzy, droga widownio. Pańska świnia. A ty, proszę pana, no. Oczywist, oczywiście. Dobra. Drodzy widzowie, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeśli tak, to rzeknę w ten sposób, że jeśli podobał ci się odcinek, to daj łapkę w górę. Jeśli e, masz jakieś uwagi, to komentuj. Jeśli chcesz być na bieżąco, to subskrybuj. I oczywiście, jeśli chcesz e, mnie polecić, to roześlij e, ten filmik. A zatem do zobaczenia, cześć i czołem w następnym odcinku z gry Lego, the, e, Lego Władca Pierścieni, no bądź z serii, którą prowadzę. Pa! Za gejostwo!